Wow, kochanie, ale piękny zachód słońca.
Mhm.
Chodź, popatrzymy sobie. Misiu?
Mm.
Od kiedy ty lubisz ze mną oglądać zachody słońca? Od kiedy ty w ogóle lubisz oglądać zachody słońca?
No, wiesz, no widok jak widok. No ale ja lubię z tobą robić różne rzeczy.
Jakiś ostatnio miły dla mnie jesteś. A dlaczego my nie czujemy, że Ziemia się kręci?
Ty, kochanie, musisz zawsze coś powiedzieć, jak już jest cichutko przez 5 sekund, prawda? To nie ma tak, że na przykład siedzimy sobie w milczeniu, patrzymy na zachód słońca. Nie?
Już nic nie powiem.
No ale mów sobie, kochanie, ile chcesz, no po to tu jestem, żeby cię wysłuchać czasami.
A misiu?
Co?
A ogolisz wąsy?
Nie, kochanie, już ci mówiłem. Przyzwyczaisz się do nich, zobaczysz.
Zawsze się złościsz, jak mówię o twoich wąsach.
A, to przesadzasz, wcale się nie złoszczę na ciebie.
Ale nam fajnie, że możemy czerpać przyjemność z takich pięknych widoków, a nie na przykład jak krecik, co nic nie widzi.
Wiesz, no krecik czerpie przyjemność z innych rzeczy. Pewnie niektóre drgania ziemi są dla niego mniej miłe, a inne bardziej. Zresztą zwierzęta nie mają zmysłu estetycznego, do tego nie wystarczy mózg.
Ale ty mądry jesteś, misiu.
Zresztą, nawet gdyby nie było pięknych widoków, to zachwycałyby nas widoki średnie i nazywalibyśmy je wtedy pięknymi. No, tak samo z wrażeniami, z poczuciem komfortu, no w ogóle ze wszystkim tak jest. No bez względu na to, w jakich warunkach ktoś żyje, jakie ma bodźce, to jego system wartości jest wtórny wobec tychże warunków. To wszystko nie w odniesieniu do tego, co w ogóle obiektywnie istnieje we wszechświecie, tylko w odniesieniu do tego, co widzieliśmy w życiu my. Najpiękniejsze pałace świata, zorza polarna albo daleka planeta, która jest z bliska widziana. One nie będą dla nas tak naprawdę piękne, póki ich nie zobaczymy. Jeżeli ich nie zobaczymy, to możemy sobie najwyżej wyobrażać ich piękno, ale nigdy go nie poczujemy.
A ja i tak się cieszę, że nie jestem krecik.